Materiał dedykowany do elewacji wentylowanych, on jest tutaj dodatkowo zabezpieczony, wzmocniony. Proces instalacji przebiega w dokładnie taki sam sposób. O. Materiał jest dedykowany do elewacji zewnętrznych, czyli został przystosowany do instalacji, tak jak powiedziałem, na elewacjach wentylowanych, na fasadach zewnętrznych. Tutaj widzimy przykład tego, że wkładka osiągnęła swoje graniczne możliwości, czyli te koronki, tak, one zmieniły swoją geometrię. Można powiedzieć, że się wywinęły na drugą stronę. Natomiast materiał zniósł to inaczej. Przekroczyliśmy maksymalną odporność wkładki jednokoronowej w tym rodzaju materiału. W tym przypadku wkładka, tak jak powiedziałem, osiągnęła swoje graniczne wartości i po prostu się wysunęła.